Cześć, tu Damian Lewczuk, Akademia CAD-CAM.pl i w tym filmie pokażę Ci, w jaki sposób zaprojektować taką część we FreeCAD. FreeCAD to w pełni darmowy system CAD 3D, który może być wykorzystywany zarówno hobbystycznie, jak i komercyjnie. Każdy może z tego systemu swobodnie korzystać, jednak należy pamiętać, że jest to narzędzie specjalistyczne i jest to narzędzie przeznaczone do technicznego modelowania części o regularnych kształtach. Jeżeli chcesz projektować takie części, czyli różnego rodzaju obudowy, czy też części przydatne w domu czy w warsztacie, to FreeCAD może być dobrym rozwiązaniem i w tym, i w innych filmach na moim kanale możesz poznać podstawy FreeCADa. A jeżeli chciałbyś poznać podstawy FreeCADa w sposób uporządkowany, to zachęcam Cię do udziału w moim szkoleniu, do którego link znajdziesz w opisie do tego filmu. Teraz przejdziemy do FreeCADa i pokażę Ci, w jaki sposób zaprojektować tego typu część. I jeżeli chodzi o zaprojektowanie tej części, to zaprojektujemy tę część krok po kroku i etapami będziemy tworzyli model 3D. Zamykam ten projekt i rozpoczynamy od utworzenia części parametrycznej. Kliknij w tym miejscu. Tworzymy tutaj część w module Part Design. Rozpoczniemy od utworzenia szkicu. Wybierz polecenie Create Sketch i utwórz szkic na płaszczyźnie X, Y. Wybieramy tę płaszczyznę, klikamy na tę płaszczyznę lewym przyciskiem myszy. Teraz ta płaszczyzna jest płaszczyzną szkicu i utworzymy tutaj okrąg. Wybierz rysowanie okręgu i narysuj okrąg, którego środek będzie leżał w punkcie początku układu współrzędnych. Tutaj jak najedziesz na punkt początku układu współrzędnych, to ten punkt zmieni swój kolor i jak klikniemy w tym miejscu lewym przyciskiem myszy, to środek okręgu zostanie powiązany z punktem początku układu współrzędnych. I tutaj jako średnica okręgu wpisz 50 mm i wciśnij Enter, aby to zatwierdzić. To jest pierwszy szkic i na podstawie tego szkicu utworzymy pierwszy fragment bryły 3D. Zamykamy szkic, klikamy przycisk Close i na podstawie tego szkicu dodamy wyciągnięcie. Wybierz operację Pad. I tak, tutaj zauważyłem, że utworzyłem szkic na płaszczyźnie XY, jednak chciałem utworzyć ten szkic na płaszczyźnie XZ. Dlatego to anuluję i możemy taki szkic usunąć i możemy utworzyć nowy szkic na płaszczyźnie XY lub możemy zmienić płaszczyznę tego szkicu. I tutaj mamy parametr attachment, kliknij w tym miejscu, następnie kliknij te trzy kropki i tutaj wybierz płaszczyznę, która będzie płaszczyzną szkicu.
Zaznaczamy płaszczyznę XZ i odznaczamy płaszczyznę XY, tak żeby tylko płaszczyzna XZ była zaznaczona i klikamy OK. I teraz ten szkic jest już na płaszczyźnie XZ i teraz jak dodamy wyciągnięcie, to wyciągnięcie zostanie utworzone właśnie w tej płaszczyźnie. Dodajmy tutaj wyciągnięcie na 50 mm. Tutaj wpisujemy wartość 50. Jak klikniemy lewym przyciskiem myszy obok tego pola, to widok zostanie zaktualizowany. I zaznaczmy jeszcze tutaj opcję Symmetric to Plane, tak żeby wyciągnięcie zostało wykonane symetrycznie od płaszczyzny szkicu w dwie strony. I klikamy OK, aby to zatwierdzić i w ten sposób utworzyliśmy pierwszy fragment bryły 3D. Teraz utworzymy kolejny szkic. Wybierz tworzenie szkicu i teraz jako płaszczyzna szkicu wybierzmy płaszczyznę XZ, czyli tę płaszczyznę powinniśmy wybrać też na początku, ale przy okazji dowiedziałeś się, w jaki sposób można zmienić płaszczyznę szkicu, jeżeli utworzymy szkic na innej płaszczyźnie. Klikamy na tę płaszczyznę i teraz ta płaszczyzna jest płaszczyzną szkicu i tutaj utworzymy prostokąt. Wybierz rysowanie prostokąta i wybierz polecenie Centered Rectangle. Za pomocą tego polecenia tworzymy prostokąt w taki sposób, że określamy środek tego prostokąta i naroże prostokąta. Jeżeli chodzi o środek prostokąta, to umieść to naroże na osi Y. Jak najedziesz na oś Y, to ta oś zmieni kolor i teraz jak klikniesz lewym przyciskiem myszy, to ten prostokąt, środek tego prostokąta zostanie powiązany z osią Y. Jeżeli chodzi o wymiary tego prostokąta, to możemy je określić teraz lub możemy je określić później w innym momencie tworzenia szkicu, ale zróbmy to teraz. Tutaj jako ten wymiar wpisz 30 mm, wciśnij Enter i jako drugi wymiar wpisz 50 mm i wciśnij Enter. Klikam prawym przyciskiem myszy, aby odwołać polecenie rysowania prostokąta. Ten prostokąt ma kolor biały i tutaj mamy informację o jednym stopniu swobody i ten szkic nie jest jeszcze powiązany. Oznacza to, że możemy zmieniać położenie tego szkicu i w tym przypadku możemy zmieniać położenie szkicu wzdłuż osi Y. Nie możemy już zmienić wymiarów tego prostokąta, nie możemy zmienić położenia wzdłuż osi X, tylko możemy zmieniać położenie tego prostokąta wzdłuż osi Y, ponieważ w tej osi Położenie prostokąta jeszcze nie jest określone i możemy to zrobić na przykład w taki sposób, że określimy odległość jakiegoś punktu prostokąta na przykład od początku układów współrzędnych, lub możemy to zrobić też w taki sposób, że to naroże prostokąta powiążemy z krawędzią okręgu. Ale aby to zrobić, musimy tutaj użyć geometrii odniesienia i taką geometrię możemy utworzyć za pomocą funkcji Create External Geometry. Wybierz tę operację i teraz wskaż krawędź modelu, która będzie geometrią referencyjną. Kliknij na tę krawędź i tutaj została utworzona geometria referencyjna na podstawie krawędzi tej bryły. Klikam teraz prawym, aby odwołać polecenie tworzenia geometrii referencyjnej. I jak widzisz, w tym widoku ta geometria referencyjna nie jest widoczna. Aby ta geometria była widoczna, musimy przełączyć się na widok przekroju. Kliknij ten przycisk View Section i teraz jesteśmy w widoku na płaszczyznę szkicu, ponieważ tutaj ta bryła przesłaniała trochę płaszczyznę szkicu, dlatego ta geometria nie była widoczna i fragment prostokąta, który był wewnątrz tej bryły, również nie był widoczny. I teraz zrobimy to w taki sposób, że zaznaczamy to naroże i zaznaczamy tę linię. Jeżeli chodzi o zaznaczanie geometrii w szkicowniku, to robimy to po prostu klikając na tę geometrię lewym przyciskiem myszy. Nie musimy przytrzymywać żadnego klawisza, nie musimy przytrzymywać klawisza Shift, nie musimy przytrzymywać klawisza Ctrl, po prostu klikamy lewym przyciskiem myszy na geometrię, które chcemy zaznaczyć i teraz wybieramy wiązanie zbieżności. I to wiązanie sprawiło, że ten punkt został powiązany z tą linią, czyli został powiązany z bryłą, ponieważ ta linia jest geometrią odniesienia do bryły. Zamykamy szkic i na podstawie tego szkicu dodamy wyciągnięcie, wybieramy operację PAD i dodajemy wyciągnięcie symetrycznie do płaszczyzny. I jeżeli chodzi o długość wyciągnięcia, to tutaj możemy wprowadzić wartość z klawiatury lub możemy obracać rolką myszki i ta wartość zostanie zmieniona. I tutaj dodajmy wyciągnięcie na 30 mm. Klikamy OK, aby zatwierdzić i w ten sposób utworzyliśmy coś takiego. Teraz utworzymy kolejny fragment bryły, utworzymy kolejny szkic, wybierz polecenie Create Sketch i tutaj również utworzymy szkic na płaszczyźnie XZ. Wybierz tę płaszczyznę i tutaj rozpoczniemy od utworzenia geometrii referencyjnej. Wybierz polecenie Create External Geometry i jako geometria referencyjna wybierz tę krawędź.
Kliknij prawym przyciskiem myszy, aby odwołać aktywne polecenie i teraz klikamy ten przycisk View Section, tak aby przełączyć się na widok na płaszczyznę szkicu. I tutaj utworzymy kolejny okrąg. Wybierz rysowanie okręgu i narysuj okrąg w taki sposób, aby środek okręgu leżał na tej linii. Jeżeli umieścisz środek okręgu w pobliżu środka linii, to automatycznie powinno zostać zastosowane wiązanie symetrii, które umieści środek okręgu dokładnie na środku tej linii. Klikamy w tym miejscu i jeżeli chodzi o średnicę okręgu, to jako średnica okręgu wpisz 35 mm i wciśnij Enter. I tutaj, jak widzisz, zostało zastosowane automatycznie wiązanie symetrii, które umieściło środek okręgu na środku tej linii, czyli symetrycznie pomiędzy tymi punktami. Geometria okręgu jest zielona, szkic jest w pełni powiązany. Zamykamy szkic i na podstawie tego szkicu utworzymy wyciągnięcie. Wybierz operację Pad i tutaj zaznaczamy opcję Symmetric to Plane i jako długość wyciągnięcia wpisz tutaj 35 mm. I klikamy OK, aby to zatwierdzić. Następnie tworzymy kolejny szkic. Wybierz tworzenie szkicu i tym razem jako płaszczyzna szkicu wybierz płaszczyznę YZ. Teraz przełącz się na widok na płaszczyznę szkicu. I tutaj na chwilę wrócimy do poprzedniego widoku. Kliknij jeszcze raz ikonkę View Section i teraz wybierz polecenie Create External Geometry i jako geometria referencyjna wybierz tę linię. I teraz kliknij prawym przyciskiem myszy, aby odwołać polecenie Create External Geometry i kliknij ikonkę View Section, tak żeby przełączyć się na widok na płaszczyznę szkicu i wybierz rysowanie okręgu i tak jak poprzednio środek okręgu umieść w pobliżu środka tej linii, tak żeby automatycznie zostało zastosowane wiązanie symetrii. I jako średnica okręgu wpisz 15 mm i wciśnij Enter. I tutaj automatycznie zostało zastosowane wiązanie symetrii. Zamykamy szkic i na podstawie tego szkicu dodamy wyciągnięcie. Wybieramy operację PAD i tutaj Na pierwszy rzut oka nic nie widać, nie została utworzona żadna bryła i będziemy dodawali stopniowo wyciągnięcie, żebyś zobaczył, jak to będzie wyglądało. I tutaj, jak widzisz, powoli pojawia się bryła i dodajmy tutaj wyciągnięcie na 25 mm. I tutaj w tym przypadku tworzymy wyciągnięcie w jedną stronę i klikamy OK. I mamy już kolejny fragment bryły i tak to wygląda. I jak widzisz, korzystamy z prostych operacji, korzystamy z prostych kształtów i powoli budujemy model 3D. Teraz przejdziemy do tworzenia otworów. Wybierz tworzenie szkicu i utworzymy szkic na płaszczyźnie YZ. I tutaj utworzymy otwór przechodzący przez bryłę w tym miejscu. Przełącz się na widok na płaszczyznę szkicu, kliknij przycisk View Section i wybierz rysowanie okręgu i narysuj okrąg o średnicy 10 mm, którego środek będzie leżał w tym punkcie. Tutaj przypadkiem obróciłem delikatnie widok, ale jak kliknę na widok na tej kostce, to widok modelu zostanie poprawiony, ale to w tym momencie nie ma większego znaczenia. Zamykamy szkic i na podstawie tego szkicu utworzymy otwór przechodzący przez całą bryłę i zrobimy to za pomocą operacji Pocket. Wybierz tę operację i tutaj możemy określić długość tej kieszeni. Możemy wpisać wartość z klawiatury lub możemy obracać rolką myszki, tak żeby zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Tutaj akurat ta kieszeń jest tworzona z tej strony, ale możemy też to zrobić w taki sposób, że użyjemy typu kieszeni i tutaj wybieramy Through All, tak żeby kieszeń została utworzona przez wszystko i w tym przypadku ta kieszeń została utworzona w jedną stronę od płaszczyzny szkicu, a jak zaznaczymy opcję Symmetric to Plane, to ta kieszeń będzie przelotowa w dwie strony od płaszczyzny szkicu. Klikamy OK, aby to zatwierdzić i mamy coś takiego. Teraz utworzymy kolejny szkic. Tym razem utworzymy szkic na ściance modelu, bo poza tym, że szkice możemy tworzyć na podstawowych płaszczyznach układów współrzędnych, to szkice też możemy tworzyć na ściankach modelu. Zaznaczam tę ściankę i wybieram tworzenie szkicu. Tutaj narysujemy okrąg, którego środek będzie leżał w tym punkcie i będzie to okrąg o średnicy 30 mm. OK.
Zamykamy szkic i na podstawie tego szkicu utworzymy otwór w tej bryle. Zrobimy to za pomocą operacji kieszeń. Wybierz tę operację i tutaj jako typ wybierz Through All i w taki sposób utworzyliśmy kieszeń przez całą bryłę i klikamy OK. Następnie zaznaczamy tę ściankę i na tej ściance utworzymy szkic. Wybieramy tworzenie szkicu i tutaj również narysujemy okrąg. Jednak chciałbym, aby środek okręgu leżał na środku tej ścianki i w tym celu najpierw utworzymy geometrię referencyjną. Wybierz polecenie Create External Geometry i wskaż tę krawędź modelu jako geometria referencyjna. I teraz, jeżeli jakieś polecenie jest aktywne, to przed wyborem kolejnego polecenia nie musisz odwoływać tego polecenia, tylko możesz po prostu wybrać kolejne polecenie i w tym przypadku wybierz rysowanie okręgu i narysuj okrąg, którego środek będzie leżał w tym punkcie i określ średnicę okręgu na 20 mm. Zamykamy szkic i na podstawie tego szkicu utworzymy otwór w bryle. Wybierz operację kieszeń i tutaj jako typ operacji wybierz przez wszystko i klikamy OK. I w taki sposób mamy coś takiego. Teraz utworzymy kolejny szkic, utworzymy szkic na tej ściance, zaznacz tę ściankę i wybierz tworzenie szkicu. I tutaj, tak jak poprzednio, rozpoczniemy od utworzenia geometrii referencyjnej na podstawie tej krawędzi i utworzymy tutaj okrąg o średnicy 8 mm, którego środek będzie leżał na środku tej ścianki. Zamykamy szkic i na podstawie tego szkicu utworzymy kieszeń. Wybieramy operację kieszeń i jeżeli chodzi o operację kieszeń, to chciałbym tutaj utworzyć otwór do tej ścianki. I tutaj mamy taki typ. Mamy typ to first, jednak w tym przypadku to nie zadziała. Mamy też parametr up to face i tutaj mógłbym wskazać jakąś ściankę, do której chcę utworzyć tę kieszeń, jednak w tym przypadku też to nie zadziała. Tutaj jeżeli wybiorę to first i zmienię delikatnie wartość offsetu, to ta kieszeń zostanie wykonana na tej ściance, ale na tej ściance nie zostanie wykonana. Nie wiem, z czego to wynika, możliwe, że jest to jakiś błąd FreeCADa, ale możemy sobie łatwo z tym poradzić. Wracamy tutaj do typu Dimension.
i po prostu określamy wartość głębokości tej kieszeni. Możemy tutaj wpisać 20 mm, tak żeby mieć pewność, że ta kieszeń będzie przelotowa i klikamy OK i w taki sposób utworzyliśmy coś takiego. I teraz dodamy zaokrąglenia do wybranych krawędzi. Z klawiszem Ctrl zaznacz tę krawędź i tę krawędź. OK. I wybierz polecenie zaokrąglenia i dodaj tutaj zaokrąglenie o promieniu 3 mm i klikamy OK. Następnie zaznacz tę krawędź i z klawiszem Ctrl zaznacz tę krawędź i tutaj dodaj zaokrąglenie o promieniu 1 mm. OK. Jeżeli chodzi o dodawanie zaokrągleń, to czasami mogą pojawić się takie sytuacje, w których nie uda nam się dodać zaokrąglenia do wybranej krawędzi. I mówię Ci o tym, abyś wiedział, że coś takiego może się po prostu pojawić i to nie musi oznaczać tego, że Ty robisz coś źle, tylko po prostu może to być jakiś błąd FreeCADa. Dodajmy tutaj jeszcze zaokrąglenia do tej krawędzi. Tutaj jak widzisz, ta krawędź składa się tak jakby z dwóch fragmentów, ale zobaczmy, co się stanie, jak zaznaczę tylko jeden fragment. Zaznaczyłem tę krawędź i wybieram polecenie zaokrąglenia i tutaj zaokrąglenie zostało dodane do całej tej krawędzi. Tutaj dodajmy zaokrąglenie o wartości 1 mm i klikamy OK. W podobny sposób jak dodawanie zaokrągleń działa operacja fazowania. Jeżeli chodzi o operację fazowania i zaokrąglenia, to faski i zaokrąglenia możemy dodawać do krawędzi. Tak jak w przypadku zaokrąglenia dodawaliśmy właśnie zaokrąglenia do krawędzi, to faski też możemy dodawać do jednej lub do kilku krawędzi. Zaznaczamy krawędzie, do których chcemy dodać faski i wybieramy operację fazowania i określamy wymiar faski i klikamy OK. I jeżeli chodzi o tę operację, o operację fazowania i zaokrąglenia, to możemy też zaznaczyć ściankę lub możemy zaznaczyć kilka ścianek i na podstawie zaznaczenia zostaną dodane faski lub zaokrąglenia do wszystkich krawędzi zaznaczonych ścianek. Wybieram tutaj operację fazowania i faski zostaną dodane do krawędzi wskazanych ścianek. Klikam OK i w ten sposób utworzyliśmy coś takiego. Także jak widzisz, krok po kroku, korzystając z bardzo prostych i podstawowych kształtów i korzystając z prostych i podstawowych operacji tworzenia brył 3D, utworzyliśmy taki model.
I do tworzenia modeli 3D we FreeCADzie często trzeba podejść w ten sposób, że model budujemy małymi fragmentami. I na tym zakończymy, a jeżeli chciałbyś poznać podstawy FreeCADa krok po kroku, to zachęcam Cię do udziału w moim szkoleniu, do którego link znajdziesz w opisie do tego filmu. Ja dziękuję Ci za uwagę i zachęcam Cię również do subskrybowania tego kanału.